Zdobycie ośmiu odznak to nie cel, a jedynie wymóg, który kwalifikuje trenerów do wzięcia udziału w daniu głównym. Lidze Pokemon. To tutaj najsilniejsi trenerzy regionu, którzy zdobyli uznanie przynajmniej ośmiu liderów sal i Ash, stają ze sobą do pojedynku w turnieju, który wyłoni najlepszego trenera Pokemonów w całym Kanto. No prawie. Jest to trochę inna rzecz od bycia czempionem regionu, który jest faktycznie najsilniejszym trenerem, ale zwycięzca konferencji ma niby prawo wyzwać elitarną czwórkę oraz czempiona do walki o ten tytuł, więc jest o co walczyć. Zobaczmy, jak wypadło pierwsze podejście Asha do Ligi Pokemon w regionie Kanto. Przez to, że jest to ciąg siedmiu odcinków, wydam swój finalny werdykt tego, jak podobały mi się walki, strategie i elementy fabularne, jak już omówimy każdy z nich. Tak więc zaczynajmy. Jak każde szanujące się wydarzenie sportowe, Liga Pokemon musi zacząć się z hukiem. W tym przypadku trenerzy biegną na stadion z płomieniem legendarnego Pokemona Moltresa. Ash decyduje, że też tak chce, więc wskakuje przed biegacza i domaga się pochodni. Naturalnie zgarnia go oficer Jenny. Na szczęście pan prezes Ligi Pokemon miłuje się nad dzieckiem i pozwala mu pobiegać z płomykiem. Rączki sobie na niego zaciera również zespół R, więc oślepiają Asha, ten używa na nich miotacza płomieni i prawie ich zabija. Opornie decyduje się uratować im życie. Jestem pewien, że zespół R będzie mu za to bardzo wdzięczny i nie będą odpieprzać głupot przez ten najważniejszy dla bohatera okres w całym jego dotychczasowym życiu. Zaraz po tym, jak zostaje zapalony wielki znicz, zespół R znowu kradnie ogień i wsiada do konika polnego. Ash próbuje go bezskutecznie atakować ostrym liściem, bo nie wie, że jest to robak. Wątpię, że ktokolwiek na tym stadionie wie, czym do cholery jest konik polny. Ogień Moltresa dostaje samoświadomości i pokonuje kreaturę z innego świata. Teraz możemy oficjalnie rozpocząć zawody. Zanim przejdziemy do głównego turnieju, odbywają się pewnego rodzaju preeliminacje. Każdy z uczestników będzie musiał wygrać cztery walki na czterech różnych stadionach. Trawiastym, wodnym, kamiennym i lodowym. Ash w pierwszej rundzie będzie walczył w wodzie. Jest pewien, że starczy mu sam Squirtle. Misty i Brock nalegają, aby włożył trochę więcej myśli w to, jakie trzy Pokemony weźmie ze sobą do walki. Do bohatera dzwoni profesor Oak i na kamerce niechcący łapie się Krabby i Ashowi się przypomina, że faktycznie coś takiego złapał i decyduje się go użyć w walce. Teraz Misty i Brock błagają bohatera, aby nie używał jebanego kraba, który nigdy w życiu nie był w walce. Executor kontra Krabby. Pierwszym przeciwnikiem Asha jest iluzjonista Mandy. Przed atakami jego palmy Krabby chowa się w wodzie. Przy pomocy psychofali wciągnięty jest w wir, który sprawia, że Ash ma problem ze zmuszeniem kraba z powrotem do Pokebola, więc się poddaje i decyduje się go dalej używać. Skorupiak wyskakuje z wody i chwyta się za Executora, który nic z tym nie może zrobić. No i tak jakimś cudem pada i Krabby natychmiast ewoluuje w Kinglera. Następna jest Sidra, która szarżuje w oponenta, ale potem jak dotyka bąbelków kraba, wlatuje w powietrze, jest wykończona. Ostatnim Pokemonem Mandy jest Golbat. I na jego widok Brock komentuje, że jest to najgorsza rzecz, jaka spotkała Asha. O czym ty, o czym ty w ogóle mówisz? Czy te postacie istnieją tylko po to, aby dawać mu złe porady zawodowe? Nietoperz jest zbyt szybki, aby dać się schwytać, więc kiedy ten szykuje swój następny ruch, Kingler kończy walkę hiperpromieniem, który teraz zna najwidoczniej Na początku tej walki Krabby znał utwardnienie, atak szczypcami, spojrzenie i tupnięcie. Po dwóch wygranych nie tylko ewoluował, ale zmienił cały swój asortyment ruchów. Mandy serio zaszedł tak daleko tylko po to, aby być pokonanym w pierwszej rundzie przez Kraba, który nigdy nie był w walce. I wydaje mi się, że jest to całkiem dobry przedsmak tego, jaką jakość będzie ta liga sobą reprezentować. Następny odcinek zaczyna się końcem walki Asha na Stadionie Kamiennym. Te walki mają być najważniejszymi pojedynkami naszego bohatera, więc nie wiem, dlaczego je pomijamy. Załapujemy się przynajmniej na starcie Nidorino i Squirtla. Żółw w przemyślany sposób wykorzystuje teren, aby znaleźć się w dobrej pozycji na atak i pokonuje wroga. I tylko tyle mogę powiedzieć o tej walce, reszta jej czasu antenowego została poświęcona na kolejny plan zespołu R. Wykorzystują przepełnione trenerami centrum Pokemon, aby zwabić bohaterów do ich prywatnej kliniki, gdzie Brock się z nami dzieli, że potrafi rozpoznać prawdziwe siostry Joy od fałszywych po zapachu. Szczur zostaje skradziony, Onix powstrzymuje zespół R przed ucieczką i to tyle. Nawet nie stawiają walki, aż po prostu bierze od nich Pikachu, jakby odbierał przesyłkę z paczkomatu. Daje nam to przynajmniej czas, aby wcisnąć jeszcze jedną walkę, tym razem na stadionie lodowym. Wciąż jednak z jakiegoś powodu pomijają początek potyczki i zaczynamy, kiedy każda ze stron ma dwa Pokemony. Cloyster kontra Kingler. Małża zamyka się w muszli i krab w nią nawala, dopóki nie zadaje dożywotnich obrażeń. Ostatnim Pokemonem przeciwnika jest Arcanine i okazuje się, że Kingler nie jest nieśmiertelny, pomimo tego, że wciąż się rusza nawet po przegranej. Ash chce zakończyć walkę Pikachu. Pies topi cały stadion ognistym podmuchem, robiąc z niego kolejny wodny stadion. Nie jestem pewien, jak ma to pomóc typowi ognistemu, Ash zauważa, że jest to mu na korzyść, po tym jak Misty i Brock mu przypominają, że woda przewodzi prąd. Nie wiem, czego spodziewacie się po osobie, która na dziesiątym roku życia skończyła edukację. Nadeszła pora na ostatnią rundę preeliminacji. Poza naszym bohaterem oczywiście znajduje się tutaj również jego rywal, Gary. I dane nam jest zobaczyć jego ostatnią walkę przed faktycznym turniejem, w której przegrywa. Gary odpada z zawodów. Gary, który przez całą podróż Asha, kiedy tylko natoczyła się na to okazja, prowokował i wyzywał naszego bohatera. Nie do walki, po prostu go wyzywał. Nawet przez ostatnie kilka odcinków pojawiał się znikąd, ragebaitował Asha i znikał. I wszystko tylko po to, aby został wyeliminowany, zanim turniej się na dobre zacznie? Jest to niesamowicie antyklimatyczne. Gary po prostu wsiada do fury i odjeżdża, bez żadnej głębszej rozmowy z Ashem czy rozmyśleniami nad przegraną. Do tego momentu można by pomyśleć, że ta postać istnieje właśnie po to, aby Ash mógł stoczyć ważną dla niego na poziomie osobistym walkę, kiedy już dojdzie do Ligi Pokemon. Ale tak nie jest. Przynajmniej nie w Kanto. Ash na stadionie trawiastym walczy z Janet. Beedrill kontra Bulbasaur. Po unikaniu ataków pszczółki Bulbasaur wysysa z niej moc. Następny jest Scyther, którego Bulwa ataków nie unika, ale wciąż jakoś wygrywa. Zostawia nas to z ostatnim Pokemonem Janet, Bellsproutem. Z tym Bulbasaur nie ma żadnych szans. Ten zlepek badyli okazuje się mistrzem sztuk walk. Na pomoc przychodzi Pikachu, ale kwiatek stylowo unika wszystkich ruchów tylko po to, aby ujawnić, że jest odporny na ataki elektryczne. Mysz pada i Ash wyciąga swoją kartę atutową. Drugiego Pokemona, którego nigdy nie użył w walce. Tak dobrze mu wyszło z Krabim, Mak na pewno będzie mieć podobny sukces. I jak się okazuje, ma. Kung Fu nie działa na śluz ze ścieków. I roślinka nie jest taka cwana, jak odetnie się jej dostęp do słońca i powietrza.
i życia. Teraz możemy rozpocząć faktyczny turniej. Ale przed tym trzeba wprowadzić nową, ważną postać fabularną, aby Ash miał jakiegoś faktycznego rywala w tym turnieju, bo się niechcący pozbyliśmy jedynej postaci, która tę rolę pełniła. Oto Richie. Nosi czapkę jak Ash, ma rękawiczki z otworami na palce jak Ash i ma nawet Pikachu jak Ash. Jest to zwyczajnie bardziej kompetentna wersja Asha. Jest zaradny, nie daje się ponieść emocjom i nie stracił ani jednego Pokemona w swoich poprzednich czterech walkach. Niestety jego poziom inteligencji nieemocjonalnej dorównuje naszemu bohaterowi i wraz z każdym innym uczestnikiem turnieju oddaje swoje stworki zespołowi R, który z nimi zwiewa. Cała ta miejscówka jest otoczona przez policję. Każdy oficer Jenny z całego regionu się tutaj zebrała. Zespół R popełnia zbrodnię już któryś dzień z rzędu, jakimś cudem nikt ich przed tym nie powstrzymuje, ani za nimi nie leci. Cały turniej jest w rękach Asha i Richiego. Podczas pościgu stają się dobrymi przyjaciółmi, ratują Pokemony, ratują turniej i okazuje się, że muszą tragicznie zmierzyć się ze sobą już w pierwszej rundzie. W dzień wielkiego pojedynku niespodziewanie zespół R zwabia naszego bohatera w pułapkę, podając się za Richiego. Z jakiegoś powodu nie porywają samego Pikachu, ale też Asha. Najwidoczniej próbują wejść w rynek handlu ludźmi. Bohater ma świetny pomysł utopienia ich wszystkich na środku drogi. Jeżeli się teraz nie pośpieszy, spóźni się na pojedynek. Ale co to? Zespół R staje mu na drodze. Na szczęście szybko ich pokonuje. Niestety na drodze staje następna przeszkoda. Zespół R, tym razem na rowerach. Ash zgarnia jeden i jedzie dalej. Jak karaluchy, raz za razem zdecydowali, że dzisiaj specyficznie będzie dzień, w którym nie dadzą Ashowi spokoju. Sędzia chce zakończyć pojedynek, bo Richie nie ma z kim walczyć. Ciekawe, co by powiedzieli, jakby dowiedzieli się, że jest to sprawka zespołu R, który dzień wcześniej prawie zakończył cały ten pieprzony turniej i jedynym powodem, dlaczego wciąż tu wszyscy jesteśmy, jest ten spóźniony dzieciak, który nie byłby spóźniony, jakby policja robiła w tym świecie dosłownie cokolwiek. Ash przylatuje z lekkim opóźnieniem i zaczynamy walkę. Butterfree kontra Squirtle. Z jakiegoś powodu ta walka jest pokazem slajdów. Pewnie dlatego, bo mamy sześć minut do końca odcinka. Niestety mieliśmy ważniejsze rzeczy, na których trzeba było się skupić. Squirtle zostaje uśpiony. Z jakiegoś powodu zaśnięcie Pokemona w tym turnieju jest równoznaczne z tym, że nie jest on zdolny do dalszej walki. Następny jest Pikachu, który jest zmęczony z jakiegoś powodu, pokonuje Butterfree, ale Charmanderowi już nie daje rady. Ash postanawia postawić wszystko na to, że Charizard ma do niego jakiekolwiek pokłady szacunku. Na początku wszystko wydaje się być ok. Radzi sobie z Charmanderem, ale kiedy wychodzi Pikachu, postrzega go jako Pokemona niższego gatunku i nie ma ochoty z nim walczyć. Z jakiegoś powodu nieposłuszeństwo Pokemona w tym turnieju jest równoznaczne z tym, że nie jest on zdolny do dalszej walki. Ash przegrywa pojedynek przez swojego rasistowskiego Pokemona, pada na kolana i płacze. Ostatecznie, jak na pierwszą próbę, nie wydaje mi się, że skończenie w top szesnaście trenerów to słaby wynik. Powinien być dumny, że zaszedł tak daleko, biorąc pod uwagę w sumie wszystko. Dopiero w ostatnim odcinku jest w stanie zaakceptować ten wynik, kiedy widzi, jak Richie sam przegrywa i przyjmuje porażkę z uśmiechem na twarzy. No ale przynajmniej dziewczyna, co go pokonała, musiała wygrać cały turniej, nie? Nie, zajęła drugie miejsce. Nie mamy pojęcia, kto tę ligę nawet wygrał. Mamy tylko pokazaną sylwetkę postaci, nigdy nie słyszymy nawet imienia. Wszystkie ważne postacie odpadły z turnieju, nikogo on już nie obchodzi. Trochę niweluje to jego status jako tego ogromnego, ważnego wydarzenia, jeżeli mnie zapytacie. Skoro nawet samego serialu nie obchodzi, kto to wygrał, dlaczego ja powinienem być zainwestowany w próbę bohatera wygrania jednego z tych turniejów? No ale była to ich pierwsza próba przedstawienia Ligi Pokemon, nie wszystko było do końca przemyślane, jest to bardzo odczuwalne. Przez większość czasu miałem wrażenie, jakbym oglądał dywizję dziecięcą. Ciężko uwierzyć, że są to najlepsi trenerzy, które Kanto ma do zaoferowania. Richie został jasno wprowadzony tylko po to, aby Ash miał z kim przegrać, mimo tego, że tę rolę mógł łatwo wypełnić Gary i pozwolić, aby ich następna potyczka miała jeszcze większe znaczenie, ale Na co to komu? Jestem też pewien, że więcej czasu spędziliśmy na zespole Ery niż na pojedynkach i obmyślaniu strategii. Nie wiem, dlaczego tak bardzo boją się pokazywać pojedynki Pokemonów w lidze Pokemon. Boją się, że widz się zanudzi na śmierć, jeżeli zespół nie będzie błyskać co pięć minut. Kto to jest głównym bohaterem? No w każdym razie, od tego momentu powinno już być tylko lepiej. Ale podobnie do odznak, Liga Kanto ma problemy. Dlatego dostaje ode mnie pięć na dziesięć. Co wy o nim myślicie? Możecie mi dać znać w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.